Maja Staśko atakuje mnie u siebie na story, oznacza mnie tam, natomiast ma Instagram prywatny, więc i tak tego nie widziałem, ale znalazłem coś takiego. Sylwek, może zamiast rozpowszechniać jakieś bzdury, że sama udostępniłam numer? I teraz sprawdźmy, czy to są bzdury. Maja Staśko 16 lutego w 2021 chwaliła się, że sama udostępniła w sieci swój numer. Natomiast teraz twierdzi, że ktoś ujawnił jej numer telefonu i co gorsze, troszeczkę sugeruje, że mógł być to Natan. I twierdzi, że mam nadzieję, że to nie on, bo to by było naprawdę okrutne, więc gdzieś tam zrzuca na tego chłopaka. Więc ja wrzuciłem na Twittera, że Maja sama ten numer udostępniła i sama jest sobie winna. Ona twierdzi, że od roku jej numer nie był jawny. Natomiast jeżeli był wcześniej jawny i go nie zmieniłaś, to wyobraź sobie, że ludzie zapisują numery. Ja niektóre numery mam zapisane od kilku lat w telefonie. Natomiast to, co dalej pisze Maja w tym poście, to uważam, że to jest nie w porządku wobec mnie. Bo Maja łączy mnie z tym, że użytkownicy wykopu, o tutaj jest ludzie z wykopu, do niej wydzwaniają i wypełniają jakieś formularze. Maja zadaje swoim obserwatorom pytanie, czy takie do mnie pytanie, czy może zabawa czyimś kosztem i lecenie tam, gdzie są zasięgi, chwilowa sympatia ludzi przy olewaniu przemocy to moja rozrywka? Przecież ja nigdzie tego nie pochwalam, że do niej ludzie wydzwaniają. Ja tylko powiedziałem, że ona sama udostępniła numer. I spójrzcie tutaj. Oni za chwilę nie będą popularni i zasięgi się skończą, a ty pozostaniesz ze swoimi obecnymi decyzjami i będzie ci wstyd. W ten sposób umożliwiasz przyzwolenie na patologię. Ja tylko pokazałem, że ty sama udostępniłaś numer. Gdzie tu jest pozwolenie na patologię? Patologią jest to, że sugerowałaś, że to Natan udostępnił twój numer, a zrobiłaś to sama. Na Boga. Teraz tak, obserwatorzy Mai Staśko przychodzą teraz do mnie i mówią, że moje zachowanie jest żałosne. Bo Maja im mówi, że ja popieram to, że ludzie do niej wydzwaniają. Przecież ja tego nie popieram. Co ty robisz, dziewczyno, z logiką, nie? Nie rozumiem tego. To nie jest teraz trochę tak, że gdzieś jesteś sfrustrowana i przekierowujesz te całe negatywne uczucia na mnie, teraz ludzie mnie wyzywają za nic. Za co? Za prawdę? Że powiedziałem, że ty sama udostępniłaś ten numer? Dlaczego mi się kurwa za to dostaje? Za twoje błędy. Napędzasz na mnie jakąś spiralę teraz nienawiści, przemocy. Ja nic nie zrobiłem. Pokazałem tylko fakty. Ja nie pochwalam ludzi, którzy do ciebie wydzwaniają. Pokazałem ci tylko, bo pytałaś, kto udostępnił twój numer, więc ci odpowiedziałem. Jeżeli szukasz tej osoby, spójrz w lusterko. Maja Staśko dopiero wczoraj wieczorem informowała, że ludzie do niej wydzwaniają. Ja jeszcze nie robiłem od tego czasu streama, mam też inne rzeczy na głowie. I to nie jest jakiś mój obowiązek, żeby informować moją publiczność o wszystkim, co się dzieje w życiu Mai Staśko.
Ale nie rozumiem, że w związku z tym, że nie poinformowałem o tym, to oznacza to, że dałem przyzwolenie na przemoc, na Boga. Pozwól mi żyć w spokoju. Będę chciał, to się wypowiem. Nie, to nie. Natomiast nie oczekiwałbym, że użytkownicy wykopu będą się mnie słuchać. Oni tam też mnie często podszczypują. Natomiast znam kogoś, kto z nimi się żył w dobrych stosunkach i ich bardzo chwalił. Maja Staśko założyła tam profil i pisała: dobrze, że jesteście. Bardzo nawet prosiła, żeby jej przesyłali jakieś materiały na innych twórców. Jakoś wtedy, gdy na przykład cisnęli po mnie czy po innych twórcach, albo nawet obrażali dziewczynę, czy tam narzeczoną, czy żonę Nitrozyniaka, to ci wtedy to nie przeszkadzało. Natomiast gdy teraz atakują ciebie, to teraz jest problem. Natomiast czy ja gdzieś pochwaliłem, że wyciekł twój numer i że ludzie biorą na ciebie jakieś tam chwilówki? Nie, ja to wielokrotnie krytykowałem takie zachowania u siebie na streamach, bo ludzie też mi robią takie żarty i nie wiem, ile było takich streamów, że wspominałem, że jakieś głupie żarty, jakieś dzieciaki znalazły mój numer i sobie robią numery. Również to krytykowałem. Było zrobić lepszy research. Ale natomiast nie jest moim obowiązkiem, żeby wypowiadać się ciągle na twój temat. Ja wiem, że ty tego oczekujesz, ale wyobraź sobie, że dzisiaj rano miałem po prostu inne rzeczy na głowie.
Czyli co? Wychodzi, że jak przez 12 godzin od zajścia Wardęga nie nagrał filmu z jakimś apelem, że ludzie, nie wolno dzwonić i robić sobie żartów z Mai Staśko, nie wolno udostępniać jej numeru, to Maja Staśko wysnuła wniosek. W ten sposób umożliwiasz przyzwolenie na patologię. Umożliwiasz. Tak jakbym im ja to umożliwił. Nie wiem, dał jakąś platformę. Nie rozumiem. Rozczarowanie za Wardęga.